Siemaneczko, ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku Minecraftowej przygody. Nadal nie znalazłem Seby ani Reksia. Bardzo długo ich szukałem, zajęło mi to około pół godziny. To myślę, że tam dobre takie pół godziny. I nie znalazłem ich, tutaj przygotowałem sobie rzeczy na... Znowu pójdziemy do kopalni. Bo, bo jeszcze tam trochę żelaza może, albo pozostałości, których nie brałam. To więc zejdźmy już tam do kopalni i posprawdzamy. Oj, mam mało żelaza. Nie wiem. LOL! Diaks, ile? Dwa, dwa, jeden, no serio. Jeden. Naprawdę, jeden da. Diaks. Nie wiem, pokopi się tam. O, o, coś jest. Trochę węgla muszę nakopać, bo już ten mi się kończy powoli. Mam jednego diaksa, to dobrze. Ale żeby jeszcze... Nie wiem, jeszcze dwa by mi się przydały. What? What? Diaks! Jest dwa... Trzy aż... Trzy diaksy w jednym miejscu. Lol. Trzy diaksy w jednym... Cztery. Piąty! Jak będą sześć, to ja nie wiem. Jest szósty? Nie ma. Ale szkoda. Sześć diaksów. Będzie na kill off, na enchant. No i jeszcze jeden zostanie. To nie wiem na co. Pozbieram jeszcze jeden i zrobię sobie miecz. Ale fart. Lol. No nie, skoro już mam diaksy, to ja będę powoli robił portal. Jednak w tym może miejscu zrobię, żeby aż tam nie biegać na sam dół. Szybko, patyki mi dajcie. Nie, to taki fart, że ja nie wiem.
Y. Diamenty na pierwsze miejsce. Zrobię taki podium. O tak, tak i tak o. Ol fart. To więc idę po ten. Po lawę, ale wezmę zro... Nie. Co ja bym zrobił? By mi się przydało jakieś duże jakieś jeziorko lawy. To oni tu mają. Wezmę sobie trzy. Zrobię wiaderko. A, no i jeszcze tutaj węgiel postawię. Ale nie, fart. Odstawię niepotrzebne mi rzeczy. Ko- wezmę trochę kobla, że najwyżej się podsadzić trochę. Idę po wodę. Co? Tu, a nie. Co? Tam nie było nic. Ale nie, te diaksy. Ben... Idę już w tamtą stronę. Muszę wziąć wodę stąd. Żelazo jest, ale dla mnie niepotrzebne. Tory. Złoto. Też złoto mi na razie niepotrzebne. Lawa mi jest potrzebna. Tylko. Pająki słyszę. Bo pająka nie wiem. O, chyba lawa, bo się świeci. A nie, to pochodnie. Może w takim cave'ie będzie. Dobra, wezmę trochę już tego złota. Dużo kamieni nawet. Tylko najgorzej, że lawy nie ma. A zawsze narzekam na lawę, bo się boję, że się spalę w niej jeszcze. O, jest, ale mało, za mało. Na portal. Taki myk.
Tak, tak. I już mamy jeden obsydian. Czyli raczej w następnym już pójdziemy do Netheru, jeśli znajdziemy wszystko. Wszystkie, znaczy lawy, jak będzie dużo, to wtedy pójdziemy. Bo inaczej nie. Chodźmy może na dół. A to ja tu byłem dopiero. Płynę tam na górę. Oj. Już się będę budował, bo trochę wolno się wpływa. Co tu się świeci? A, pochodnie. Lawa, proszę was, lawa. Muszę iść w następnym odcinku do Netheru. To nie wiem, ja poszukam lawy i robię cięcie. Dobra, jestem już przy lawie, ale tutaj jest mało tej lawy. To już byliśmy, w którym to w tym odcinku było, co wykopaliśmy tyle żelaza. Ciemno się zrobiło. Coś... A, niechcący myszką puściłem. Dobra, to... O, dużo lawy. Pójdę tam. Może mniej więcej tyle wystarczy mi. To więc ja poszukam i w następnym odcinku pójdziemy już do Netheru. Bo zaraz będę już kończyć nagrywać.
Kop się szybciej. O. Tutaj jeszcze? A nie, jednak nie. No to na razie, ziomeczki. Nie wiem, jeśli spodobał wam się film, zostawcie łapkę w górę. Bardzo się cieszę, że znalazłem diaksy. No i to będzie na tyle w tym odcinku. Cześć, pa pa.